Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Trackmanii i dzisiaj, no znowu Flynn jest ze mną, ciekawe, nie?
A no siema, siema.
Tak, i dzisiaj w sumie już sobie z takim troszeczkę vibe'em świątecznym, co prawda nagrywka jest robiona w środę, dziś jest środa?
Tak.
A, no bo ja nie wiem, ja jestem pogubiony z dniami, ja nie wiem, jaki jest dzień, nie?
Dzisiaj środa jest.
Nie wiem, na jakiej planecie żyję, no. Także klimat świąteczny, bo odcineczek tutaj na sobotę, także na wstępie od razu chciałbym wam życzyć wesołych świąt, bogatego Mikołaja, szczęścia, zdrowia, pomarańczy, niech wam goła baba tańczy albo facet, w zależności kto ogląda. No, bo wiadomo. <coughs> Wiadomo jak jest, nie?
Po co się kurde z tymi życzeniami świątecznymi? Lepiej od razu życzyć wszystkiego wzajemnie, czy tam nawzajem i tyle.
O, wesołego nawzajem. I to w sumie będzie chyba idealny tytuł odcinka, wesołego nawzajem.
Tak.
Tak. No i sobie tak, pojeździmy w Trackmanie, pogadamy. W ogóle jak tam u ciebie są, jak tam z przygotowaniami na święta u ciebie? Bo u mnie w sumie jest na chillku.
No, że tak to powiem, tak jak przygotowania na święta. No, mam pulpit świąteczny, już taki klimat świąteczny postanowiłem sobie dać. A co mi tam?
Ja no, ja aż tak nie, bo w sumie ja nie lubię świąt. Not gonna lie. Jakoś nigdy, znaczy nie no, za dzieciaka się lubiło, się czekało zawsze na prezenty po Wigilii i tak dalej.
A no, ja wiem, ja mówiłem wcześniej, że no tak nie czuć już tego klimatu świąt, nie? Ale no jednak wypada troszeczkę bardziej, wiesz, w stylu świątecznym mieć cokolwiek.
No niby tak, żeby tam próbować zachować tego ducha świąt, czy jak to się tam mówi, nie?
Tak, inna sprawa, że no wychodzi to jak wychodzi, ale no.
Wychodzi to jak wychodzi mi ta mapa, bo nie wiem jak ją się jedzie, pierwszy raz ją w życiu widzę. <laughs> No.
Serio?
O i w sumie, żeby tutaj na odcineczku spróbować jakiś zasięg stworzyć, to możecie napisać w komentarzu w sumie, jaki prezent świąteczny chcielibyście dostać w tym roku.
A ty, Flynn, co byś chciał dostać tak w sumie?
Tak w sumie to nie wiem, to jest tak trudne pytanie, że ja bym musiał się zastanowić. I to dwa razy.
<laughs> Mówisz?
No tak.
Ja w sumie za specjalnie jakiś zachcianek życzeń, żeby sobie dostać, to nie mam. W sumie to nie wiem. Odzwyczaiłem się od czegoś takiego jak prezenty i takie pierdoły, zwłaszcza że no, myślę, że dużo osób tutaj w naszym cudownym kraju klepie biedę.
No niestety.
Tym w sumie, znaczy, no może bym nie powiedział tak, że klepie biedę, aczkolwiek bogaty nie jestem. O, tak to ujmę.
Tak. To się zgadza.
No, ale przynajmniej na święta nie wyczekuję na żadne, nie wiem, awantury czy inne pierdolety. To nie grozi, bo w sumie w tym roku tak, w sumie już od paru lat jest, święta spędzane są w gronie czteroosobowym, pięcio, więc jest spokojnie. Bo pamiętam za dzieciaka jak to było, jak były jakieś wigilie, nie wigilie, to prędzej czy później skończyło się tak, że gadali o polityce, oczywiście starsi domownicy, no bo o czym tu można gadać, jak nie o polityce?
No to teraz będą mieć nowy temat do rozmowy, czyli temat o wyłączeniu TVP Info.
Serio?
Tak. No przecież kurde wyłączyli TVP Info.
Czemu? W sumie.
No bo żeby propagandy nie było.
A, no i w sumie bardzo dobrze. Im mniej <coughs> polityki w telewizji, tym mniej prania ludziom umysłów, że tak powiem, nie?
No też prawda.
Ja na przykład nie lubię oglądać telewizji ani takich rzeczy, bo nie ma nic ciekawego, nowatorskiego opowiedzianego, tylko po polityce jest pierdzielone, a mnie to drażni ten temat w sumie. <clears throat> To żeby nie mówić. Tylko jedni z drugimi się przekrzykują, ale teraz, jak wiemy, już tam w Sejmie <laughs> różne rzeczy.
No teraz to polityki się nie ogląda, kurde, w TVP, tylko się ogląda na streamie specjalnie na kanale Sejm RP, <laughs> bo tam to kurde takie pato streamy, to kurde jeszcze nigdy w życiu żaden patostreamer tam takich patostreamów nie robił.
No niestety, <laughs> co ci powiem.
No i I najlepsze w tym wszystkim jest to, że mają tyle wyświetleń, że nawet jakbyśmy odpalili streamy ja, ty, Purposz, Kulfon i kilku innych jeszcze, to byśmy nawet nie dorównali wyświetleniami co oni.
No to na pewno, bo ludzie w sumie lubią. Nie wiem czemu, ale to już od iluś lat się narodziło, że ludzie lubią oglądać patostreamy, a ja tego fenomenu nigdy nie rozumiałem, bo zawsze nienawidziłem czegoś takiego jak patostreaming.
Mnie to nigdy nie interesowało w sumie, tak szczerze mówiąc.
No mnie też, dlatego tego nie oglądałem, ale no oczywiście słyszałem dookoła, że tu się to dzieje, tu się to dzieje i ludzie oglądają i content z tego mają. Ja nie wiem, jaki to jest ciekawy content. To jest w sumie żałosne troszeczkę. A to, że robią streamy z Sejmu i tak dalej, to <laughs> no to swoją drogą, bo tam jednak ci ludzie, którzy są teoretycznie na jakimś wysokim poziomie, to zachowują się jak zwierzęta w zoo trochę.
No jak małpy.
No.
Ale nie, nie, nie. Małpy się lepiej zachowują. Ja to w ogóle czekam, aż to wszystko pierdyknie i będzie po sprawie.
Rządy zawsze były i zawsze będą, więc zawsze będzie śmiesznie. Co by nie mówić. Jest jak jest. I to nie ma tak, że przyjdą inni, lepsi albo gorsi i zawsze będzie cyrk. Tutaj nie faworyzując nikogo, nie mówiąc o swoich jakichś tam preferencjach, bo o polityce i religii to się po prostu nie rozmawia.
No prawda.
Bo to są kontrowersyjne tematy strasznie. Ale to, że tam na tym najwyższym szczeblu w Sejmie i tak dalej jest cyrk, no to myślę, że każda osoba o tym wie i to nie jest nic kontrowersyjnego. Po prostu jedni powiedzą, że ci się zachowują źle, a inni, że tam ci i tyle, nie?
Tak, to jest prawda akurat.
No i z tematu świąt zeszliśmy na <laughs> politykę w sumie. No, czemu mnie to nie dziwi?
No, aż mam kurde ochotę, wiesz co, podcast zrobić.
Kurde. O 21 lokal, wow.
No to nice.
Nie no. To jest temat, rzeka. Zawsze prowadzi do kontrowersji, także co tu dużo mówić.
Kurde, mi tutaj coś skrzypi w pokoju, ale nie wiem co. Trochę muzyczkę głośniej dam. O! Bo taka świąteczna, piękna, backgroundowa muzyka, nie?
A to skąd ją masz? Z biblioteki YouTube'a, czy...
No tak. Ja lubię coś takiego typu lofi słuchać.
Hmm.
Taka chillerskie nutki, nie?
A wiem, takie, żeby po prostu coś w tle leciało.
No tak, takie instrumentalne. Takie spokojne, chillerskie.
A to właśnie takie, wiesz, najlepsze.
No tak, no bo ci ani nie zgłoszą, ani się nikt nie czepnie, że jakaś gówno muzyka, no bo to jest po prostu instrumental, nie? A instrumentala. Zresztą w dobie świąt to każdy lubi słuchać sobie takich instrumentalnych, myślę, utworów.
Ja myślę, że tutaj no myślę, że nie jesteśmy jedyni, co lubią takie muzyczki takie instrumentalne.
To ma coś w sobie, ma taki urok pewien. Co to jest za mapa Cyśka? Ciekawa. Widzę, że
O Jezu, ja wiem, co to jest chyba.
żeś tam skręcił. A, bo to pewnie checkpointów nie ma, co?
No, a widzisz gdzieś potem checkpointy?
No nie. Tutaj trzeba przeskoczyć sobie, co? Tak mi się wydaje. Zaraz to przekminię. W mózgu symulację zrobię. No, myślę dobrze, ale robię gorzej. No, powiedzmy. Przekminiona mapka trochę. Ale jest jak jest. No i tak w sumie myślę, żeby sobie jeszcze przed końcem roku nagrać jeden odcinek, żeby sobie podsumować nasze myśli na temat tego roku, który, prawda, minął. Co się w nim ciekawego stało w naszym życiu. Trochę o gamingu można też pogadać. O grach. Chociaż widziałem chyba, że Purposz zrobił coś podobnego na odcinku.
Tak, robił.
A to złodziejaszek pomysłów.
Żartuję oczywiście. 24 local. No, ale ten rok w sumie... Jeśli mam być szczery, to ten rok był takim jednym... Jeśli na bazie poprzednich 5 lat mam patrzeć, to taki jeden z najgorszych. Tak ogólnikowo.
To znaczy u mnie to też zależy, jak na to patrzeć. Bo jeżeli chodzi o takie stricte YouTube'owe, no to myślę, że YouTube'owo to ten rok jest jednym właśnie chyba z takich lepszych. Ale z kolei jeżeli chodzi o tak prywatnie, to tak z mojej perspektywy, no to no nie był to dobry rok.
<clears throat> No ja patrzę ogólnikowo, nie? Bo YouTube'owo co prawda nie było jakoś tragicznie, a prywatnie to po prostu no... Jestem w sumie od początku to poprzed tego roku 2023 taki trochę zniesmaczony wszystkim. Miejmy nadzieję, że chociaż święta miną w spokojnym zaciszu.
A no. Ja to w ogóle powiem, że taki mam problem do świąt, jeszcze tak propos, tak do świąt to powrócimy jeszcze. Ja mam taki problem do świąt, że po prostu co niektóre rzeczy, no myślę, że nie powinny mieć miejsca, na przykład to kurde dzielenie się opłatkami, czy też no właśnie to życzenie sobie wszystkiego wzajemnie, bo no,
No happy nawzajem.
no nie, no
<laughs>
to takie,
To się przyjęło po prostu w naszej kulturze i tak zostało, mimo że no ludziom się... Zawsze to jest takie niekomfortowe, to jest życzenie sobie i tak dalej, no bo nigdy nie wiadomo co powiedzieć, nie? Ktoś ci walnie jakieś ładniejsze, kompleksowe życzenia, a ty nie wiesz co powiedzieć i mówisz to nawzajem.
tak, to jest właśnie to, nie?
Dlatego zawsze ja, jak się jest dzielenie opłatki, to ja czekam, aż ktoś pierwszy zacznie, bo ja nie umiem. Ja powiem tylko wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pieniędzy i elo.
No tak, no bo tak jest to najlepiej.
<laughs> Najprościej, no bo co tu można życzyć? Trzeba życzyć coś takiego, żeby nie okłamać kogoś.
To, no tak, ile plansz już jechaliśmy?
Trzecia to była chyba.
No, trzecia.
O, to jest dobra plansza akurat.
O, no, to jest akurat git. To będzie przynajmniej coś. No, ale no mówię, no. Święta to jest takie trochę... To się stało takie trochę święto konsumpcyjne, że tak powiem. To jest okazja dla ludzi firm, żeby się nachapali pieniędzy i tak dalej. A ludziom to tak naprawdę się nie chce tych świąt obchodzić, bo to jest takie, wiesz, na chwilę. Tak jakby ludzie nie mogli czegoś tak spędzić wspólnie czasu.
<coughs>
O Boże, na zdrowie.
A dzięki.
Jakby nie mogli ludzie spędzić sobie razem czasu tak na co dzień, nie?
No, prawda.
Tego trochę jest to powód, dla którego tych świąt ogólnie nie lubię. To jest takie wszystko sztuczne trochę.
No tak, ja też odnoszę wrażenie, że jest wszystko takie sztuczne, nie? Jakby...
Mało ludzi obchodzi tak, wiesz, szczerze takie coś już, nie?
Tak.
<clears throat> Ja po prostu na bazie całego mojego życia zauważyłem, że to było takie okazja, żeby życzyć sobie wszystkiego fałszywego, nie?
No.
Przynajmniej to tak w mojej rodzinie wyglądało, no. Ale jak to się mówi, rodziny się niby nie wybiera, nie?
No, nie wybiera się, no nie wybiera.
<clears throat> No właśnie. Więc niestety. Więc tutaj wam życzę, drodzy widzowie, żeby wasze święta były szczere, a nie udawane na pokaz, nie? Bo wiesz, na święta każdy...
Szukasz ekspresu, który jest prosty w obsłudze, ale przygotuje Twoją
Tego YouTube'a popierdoliło, reklamy mi daje. <laughs> No bo jak...
Tak, i jeszcze ja wiem, propos właśnie YouTube'a, to ja wiem, czego jeszcze można życzyć tutaj zarówno twoim, jak i moim zresztą widzom, o ile ktoś to będzie oglądał, żeby YouTube w końcu zaczął działać normalnie i żeby, no nie mówię, żeby było lepiej, ale żeby nie było już inaczej.
<laughs> Żeby nie było gorzej niż jest.
Żeby nie było gorzej niż jest.
A jest jak jest. Kurde, jakbym prosto wleciał w te przyspieszacze przed metą teraz, to bym jakiś miał kosmiczny czas, ale no. Niestety.
Ogólnie niech się każdemu powodzi w następnym roku, żeby to było lepiej. Bo jak wiemy, na świecie jest chujowo, w naszym kraju też najlepiej nie jest, chociaż niektórzy mogą powiedzieć, że jest, ale to kwestia, prawda, gustu, nie? I tak dalej. Ja po prostu <laughs> no, ja jestem hejterem naszego kochanego kraju, tak? Nic z tym nie poradzę.
Ano. No i ja hejterem nie jestem i prawdę mówiąc, to zacząłem już pewne rzeczy mieć w dupie.
Pojemna dupa.
No, zważywszy na to, że już osiągnąłem chyba poziom wystarczający swojej egzystencji, że no po prostu już teraz kompletnie mi wszystko obojętne, bo już wiem, że nic mnie nie zaskoczy.
Wegetację czas zacząć. Mnie na przykład zaskoczyło, że wczoraj się udało z ekipą w Among Us pograć.
A widziałem, widziałem.
Jako impostor wszystkie gierki wygrałem. <laughs>
No, ja tam nie znam się w ogóle na tych Among Usach całych i w ogóle nawet nie wiem za bardzo, o co chodzi w tej gierce.
Zdrajca i ten. Trzeba po prostu ludzi ubijać po cichu. Potem są spotkania, gdzie dyskutujecie, co widzieliście i możecie dojść do prawdy, kto jest tym zdrajcą i zabija załogę, że tak powiem. Także no. Taka! Ludzie mówią, że nudna gierka, mi się wydaje po prostu mega ciekawa, zawsze mi się w nią przyjemnie grało, po prostu no.
No,
Moi znajomi po prostu hejterzy.
ale to ten.
<laughs>
No, ale to kurde ciekawe, że na telefony jest darmowa, a na komputery trzeba płacić.
Oj, tam 10 zł, co to jest? Sprawy za darmo.
No.
Prawie. <laughs> No.
Dobra, to chyba ostatnia plansza była.
No tak, ostatnie plansza. No także co, no tutaj pozostaje mi życzyć wam faktycznie tych wesołych świątek. O, i jeszcze jak odcinek się spodobał, no to oczywiście lajka możecie zostawić, suba, jeśli ktoś tu jest nowy, a wątpię. No, także to by było na tyle. Ja wam życzę wesołych, spokojnych świąt i widzimy się po świętach w sumie, no. Także pa pa.
Na razie.